Witam wszystkich w rozdziale drugim. Znajdujemy się w jakiejś korporacji, nie wiedzieć gdzie, nie wiedzieć jak. Mamy zasobnik, kupię sobie amunicję. I dopalacz, dobra. Wszystko ładnie, pięknie załatwione. Ej, kopnij.
Man, they had this sort of thing when I was a kid.
O kurde, tu jakieś potworki. I znając życie, to będę z jakimś walczył.
Parents are grateful they did not.
Z moim szczęściem wielkim. Przytrzymaj.
It's like one's missing.
Nic tam nie widzę, ale dobra. Jest, mamy infobotka. Jak ja kocham je, one tak fajnie sobie jeżdżą.
Come on.
Pyk.
You telling me you don't want to do some damage with one of those mechatons?
Ej, kopnij. To jest jakaś makieta miasta.
Not good.
Łoj. Łoj. No ale taki, myślałem, że będzie groźniejszy, a tu samochodziki jeżdżą, zapierdzielają jak głupie. Dobry on jest nawet, wytrzymały strasznie. Nie to co jego koledzy. I im wystarczy strzelić w łeb i robi się arbuz. Głębokie gardło. O, to jest dobra nazwa. Masz głębokie gardło? Dobra. To ten pieprzony grubas. I jakoś pykło. Ich odgłosy są naprawdę fascynujące. Uaa. I spieprzasz. Taki bullet time. I wpadł na budynek. I takim oto sposobem się usmażył ładnie, pięknie. A my biegniemy sobie dalej po mieście. Czuję się jak jakaś Godzilla. Pyk, arbuz. Oj. Coś się trzęsie. Coś się zatrzęsło albo już mam zwidy. Spieprzaj ode mnie, Ishi. Obijasz się coś. Tak, wiem, że coś znalazłeś. Oj, i co? I nic się nie dzieje. A, R. R.
What the hell?
<coughs> Oj.
Oh, you gotta be kidding me.
O kurde. Oj. Oj, to się nazywa bestia. To było dobre, podoba mi się ta bestia.
Worst family fun vacation ever.
Trochę duża. Albo się tak zdawała w tym mieście. Ku, smycz, dobra. Pyk. Bramka mi się otworzyła, bramka numer 1. Znając życie, to z tego potwora znowu tu spotkamy.
Oj, nie ma go. Jest, nie ma ciula. Dobra, włazimy.
It's clear.
Bierzemy sobie ten, doładowujemy broń. Oj, dobra. I biegniemy dalej. Co on tak się chowa?
Here they come.
To już wiem, czemu się tak chował. Zdychaj, szmato. Oła. To mnie trochę bolało, ja się tak nie bawię. A ty, ty, ty. No dawaj, zdychaj. Dobra. Jest po nich. R zeskocz. Będziemy skakać przez barierkę, a tam się coś dzieje.
Knew to be back.
To znowu ta szmata. To, bo on też nie ma gdzie wchodzić.
Yeah? Why do I get the shitty job?
Nie jest taki duży. <clears throat> Myślałem, że jest większy, szczerze mówiąc. Ja z tej platformy wydaje się taki średni. Ło. Tak powiedzmy, że... O, ale zlagowało mnie. Ajajajajaj. Powiedzmy, że żeśmy mu uciekli. No więcej was matka nie miała, ta? Dużo ich, no spieprzać dziady. A jeśli się znowu opierdziela. Dobra, chyba spadł. Tu potwór biega, a oni do mnie strzelają. Lol, też nie macie co robić, spieprzajcie. O, ła, jeszcze coś mnie kopie w dupę. Co wy tacy twardzi nagle się zrobiliście? Dobra. Kopnij. O, ale mnie znowu zlagowało. Dobra, mamy potwora naszego.
Ah, shit!
Co by tu z nim zrobić? A, tu jakiś ziomek ma, kurde, panel kontrolny.
You had fun.
To po co on z tym panelem kontrolnym tak blisko podchodził, to ja nie wiem. A ja odnalazłem normalnie szczęście, mam pilotka.
Looky look. Papa got himself a genuine robot controller.
Strzał, interakcja. Tak się strzela, dobra. A co to jest interakcja? Dobra. Tak to ja się mogę bawić.
Damn, this shit's even cooler than it looks!
Strzel. Fajnie.
Barrel go boom!
Mam wielkiego potwora we władaniu. Rozbij. No to rozbijamy. Ale bydle, nawet potężne. No i wyszliśmy tym oto sposobem. Tylko tam teraz nic nie widzę. Zdałoby się wejść na górę.
You see the look on their faces? Run!
Zdychaj.
Run! No one imagines perishing at the hands of a child's toy.
Nie wiem trochę w kogo strzelać, bo tyle ich tu jest. Przesuniesz to autko, czy nie przesuniesz? Chyba mu nie pykło. A tu jest jakieś bydle. No strzelaj w niego szybciej. Ha. Giniesz czy nie giniesz? Dobra, chyba zginął. Wolno się strasznie obraca. <coughs> Dobra.
Right.
<coughs> Kurde, i co teraz?
All clear on this side.
Wyczyściłem ich, teraz by się zdało przesunąć to gówno, ale coś się nie da. A ja nie mogę iść dalej. A teraz jest. Pchnij, dobra, przytrzymaj. Pchnij. Co on chce go dupą pchnąć? Ale się rozbiegł, kurde, żeby taki autobusik. To jest trochę żal, ale dobra. Przeszedł sobie. Ajmowo. Tylko jak my mamy iść? Z buta, no tak. Ishi to wie. Łoj. Kill him. O wow. To trochę bolało. Kto to we mnie strzela? Coś się rozwala, bo słychać aż... Słychać cegły. No zdychaj, szmato. Dobra. Jeszcze tutaj tych.
Oh, I could do this all day.
Ciężko trafić trochę w te latające typki. No i co, zdałoby się jakoś stąd zejść.
A tu jest, Boże, takie małe, że go nie widać.
Stay alert.
Ho. Jaki pojazd w ogóle. I co, cisza. Ishi, dawaj, działaj. Złaź. A ja? R, skocz. No skocz. Jeszcze z lagiem, Boże.
They're coming around. Watch our flank. Attack, my pet!
Zdychaj.
Lay waste to the freaks!
Tylko nie wiem, gdzie mam iść dokładnie. Ale z moim robaczkiem wszędzie dojdę.
Now you boys done made the robot all angry style.
O, ale się zwaliło, fajnie. <clears throat>
He's my favorite pal!
Siedzą z każdej strony.
Ishi was okay, but he wasn't 50 feet tall.
Mamy nowego kumpla z elektryką w głowie.
Pretty cool party.
To jest to.
Come and see! You can get a robot and come killing with me.
Jako śpiewa, lol. La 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 la. Ma talent prawie jak ja. No i co? Wrogowie trochę nam się skończyli. Bo tu nikogo nie ma. Ale za to tam ktoś strzela. To Ishi strzela nie wiadomo gdzie. Tutaj, lol. Łoj. Robią nam plecy, że tak powiem. Siedzą nam na dupie. Ło. Ja się tak nie bawię. Zaraz zginę, Boże. Dobra. Fuksem jako tako się udało. Lewa, prawa, to niech oni się zdecydują. No zdychać. Prawie mnie zdeptał, ale to nic. <clears throat> No. Dobra, dostał. Jeszcze ten.
Like taking candy from a grown man!
No to pchaj. Ciekawe, czy też się będzie rozpędzał.
Let's move out.
Ła. Co się stało?
I don't like the sound of that!
Łoj, nasz ziomek lekko się uszkodził.
He served us well. I named him Waggleton P.
Ajajaj, taki był fajny. Gdzie on jest?
Tallylicker.
Wpadł tam. Taki pedał.
But I never got the chance to tell him. He will be remembered.
Naokoło. Teraz będę szedł tyle. Ale wiernie nam służył, biedactwo. Normalnie zdążyłem się do niego przywiązać. R, użyj.
They were not here for us, Gray. They were guarding this hole.
Could be they just really like it.
Tak jest.
They really don't like what comes out of it. A lot of manpower. Must be some kind of crazy dangerous trouble within.
Tak jak zwykle musimy się pchać w niebezpieczne ciemności. No i złazimy.
Naturally.
No i przeszliśmy rozdział drugi. Idzie w miarę sprawnie. Za chwilę witamy się w rozdziale trzecim. Jeden snajper... Nie, to już w akcie trzecim. O, widzicie. W akcie trzecim, rozdziale pierwszym. Tak więc cześć.